Dzień dobry. Jak wybraliście w ankiecie, jedziemy właśnie jeść pączki i robić fronty, czyli ciekawe, kto się kurwa pierwszy zżyga.
Tak jest. Jeszcze zmierzymy sobie obwód.
Łód przed treningiem i po treningu.
Myślałem, że chuja. <laughs>
A na zapite ja mam 90 gram białka i setkę malinówki, a ty?
Ja mam na zapite 50 gram białka, ale z mlekiem tłustym, taką ze śmietaną prawie. <laughs> Dużo wody i setkę jabłkową.
A co jest kurwa najzabawniejsze? Że akurat na siłowni jest awaria kibla.
I bardacha jest nieczynna, kurwa.
A
Marcin, jeżeli to oglądasz.
zrób coś z tym.
A mamy po ile pączków? Gdzieś około 20 na łeb będzie, nie?
No zobaczymy. Ja nie zrobię 20, 20 pączków może zjem, ale 20 serii frontów nie zrobię.
Na 20 serii frontów mamy po 10.
No.
Może zrobimy po 5 dzisiaj.
60 zrobimy.
Nie, to bez sensu. Ja bym chciał 120, lepiej po 5 powtórzeń.
No dobra, tu zrobimy piątki.
To zrobimy tak. Połamiemy dzisiaj trochę plan. No kozy. <laughs>
No może zrobimy piątki i syslisty zrobimy.
I z cyklisty, na cyklisty zrobimy nie, po 20 wtedy.
Po 10. Dobra. Jedź.
Me.
Go. Ile tu jest pączków?
Tu jest niezliczona ilość,
Wiesz, że nie damy rady tego zjeść, nie?
a pod spodem mamy dwa kartony po 12. Ale takich kurwa zwykłych przemysłowych, że i do chuja. Nie wiem, czy nimi nie będziemy w piłkę grać. No. A to są prawdziwe. Też muszę zjeść jednego, bo to kurwa nie ze skórką pomarańczową. Kto kurwa wymyślił pączki ze skórką pomarańczową? Ja pierdolę, to powinno być w worku osobno podane.
To są najlepsze pączki.
No nie mogę tego dotknąć nawet. Weź przesuń mi, bo muszę wziąć tego na dole. To są najebane nutellą. Po prostu.
No.
Mhm. 120 kg na fronta, 5 powtórzeń, jeden w opór.
I pączek. Po serii.
Chociaż później mamy wyciskanie wąskie i wiosłowanie, to nie wiem, jak my to kurwa zrobimy, ale chuj.
Przeprowadź rozgrzewkę do frontu. Nic nie widać, kurwa. Pokój się napinasz.
Trzeba jeszcze nagrać to, co mamy do popitki, bo to też jest istotne.
Nie można tego nagrywać. Śmieciu.
Oczywiście woda, żeby zresetować kubki smakowe, żeby każdy pączek smakował tak samo zajebiście. A na popitę, żeby być fit, dobijemy to białkiem. Ty masz WPC, ja mam WPI. Albo GPC.
Bez sensu.
Albo XPC. Białko tak jest.
Głupoty. Wyłączam głupoty, gadasz.
Teraz.
Zobaczę, czy bez mobilizowania się i takich innych zbędnych pierdół dla mnie jestem w stanie w ogóle zrobić front skład.
Pokaż.
Jestem taki kurwa sztywniaka już, że może być ciężko.
Masz koszulkę, no pus jest, no to...
Mocniej technikę, bo pierwszy na pewno będzie ala wiesz co, nie? O Jezu, nawet nie wiem jak wejść.
<laughs>
O Jezu. Chyba trzeba się trochę rozgrzewać jednak.
Nie.
Nie?
Masz dobrą trakcję na odcinku lędźwiowym. Jest pięknie zaokrąglony odcinek. Tutaj jest wzorowa praca na rozciągnięciu mięśni czworobocznych lędźwi oraz pośladkowych wielkich.
Dobra. Trzeba założyć jakiś ciężar, bo to tak.
Jedyne co zawodnik zrobił tutaj dobrze, to oddychał.
Pan Karzeł musi mieć zydelek.
No. I żeby się pan kurwa drabina nie musiał kurwa schylać.
Ciężar przyszedł od razu lepiej.
Co?
Może ciężar przyszedł od razu lepiej.
<laughs> To był przysiad jedna i kurwa...
7/8.
Tak jest kurwa. Dobra, starczy go pierdolenia.
Tak,
Na popite WPI, XPC i inne federacje kurwa zmieszane i kurwa będzie mnie mieszać z pączkami. To seria pączek, tak? Czy inne?
No, ale ja bym już zaczął, wiesz? Przed pierwszą serią.
Dobra, odpocznę.
Tu jakiś kurwa podżerali po kawałku.
To ktoś pierdolił, ale ja żebym kurwa nie dotykał, to zjem tak. Bo nie mogę kurwa dotykać skórki kartowanej.
To ci zaliczę jako pół, nie? Nie jako cały. Co?
No.
No to nie, no ty nie jadłeś tego, nie było widać. Spierdalaj.
Trzepał sobie. Cytuję tutaj mojego trenera, przyjaciela, mentora. Kurwa.
No.
Michała Tyborę. Tak wygląda dietoterapia. Bierzesz rozmaitości jakieś, słodkości, wpierdalasz. No. Idziemy dźwigać, tak.
Coś tam się gadki porwały, czy coś mi się zdawało? Zasady są takie. Przegrywa ten, to pierwszy albo się zesra, albo...
Czyli już przejebałem, bo już się zesrałem.
Ale w gacie.
<laughs> To zesrałem.
Chyba że się zesranie w gacie, a nie widać. To musi być widoczne sranie w gacie.
Nagrywaj.
Co?
To nagrywaj, ściągam gacie.
Albo się zżyga. Pierwszy. No albo nie zrobi 5 powtórzeń 120. No to też ja jeszcze mogę przegrać, jak się nie zapnę w pas. Na przykład. Na razie jest tyle luzu, że...
Ja już robię bez pasa.
Ja chyba już pierwszej nie zrobię 5. Tak mnie nogi bolą.
Tam mam tego. Pokrzepiacza.
Ale mam syfa takiego na barku, że cię...
Jezus Maria.
Wiesz, takie odejście. Profesjonalne odejście.
Wziąłem mu kurwa, podstawiłem sobie zydelek, żeby mógł sięgać, ten chuj tak się schyla. Już trzecia dziurka. Kiedyś robiliśmy bez dziurek. Potem jedna marudził, druga kurwa marudził, trzecia. Na razie jest cicho, ale zaraz będzie marudził.
Hormon wzrostu. I teraz chodźcie, jedziemy trzeciego pączka już. Pierwsza seria już trzy pączki. Ale tu taki jest mały.
Kurwa, tym lukrem usmarowany, no bycie chuj.
Dopiero druga seria, człowieku. A ty już nie możesz, kurwa.
Nie miałem gdzieś nażartego?
No nie, bo kurwa zostawiasz jak śmieć.
A to deluxe.
Deluxe? Chujowe to deluxe.
Od razu, kurwa.
Kurwa, tu mam takiego.
Patrz, tam jest?
Akurat tu gdzie sztangę trzyma.
A mnie we mnie, kurwa, jaka buła, ja pierdolę.
Akurat tu gdzie sztangę.
Dobrze, dobry.
Kurwa tego? Dziada?
Spierdalaj to ze skórką pomarańczową, bo ja ich nie będę żarł, kurwa.
Druga seria. Czwarty pączek. Każdy z nas, nie? Seria numer 3. Pączek numer 5?
Tak jest.
Tych z czekoladą za dużo nie zjadłem.
Nagroda. Za figla. Nie nagrywaj mojego brzucha. Nagrywaj mnie od góry.
Tors tylko nagrywam.
Mówiłem ci, wpierdalaj to ze skórką.
No to jem.
Nagram to, żeby widzowie widzieli, jakie to jest kurwa obrzydliwe. I oczywiście będzie ankieta.
Ale to jest fit, bo jest owoc, tak? No w twoim nie ma, tylko czekolada.
Kakao jest.
Polski smalec tak zwany. Ta seria i pączek numer 6, no.
6.
To już rozumiem, że na klęcząco będziesz żarł. Może ci będę upychał, Łukasz, może sztangą ci dopa do ryja.
Tak tym. Ja idę robić. Już może przyjdzie?
Jak jest? Papierowy? Za 39 groszy. Dzisiaj kurwa widziałem post na dietetyka, coś tam gówno sranie w banie. Nie dietetyka, nie na żarty, tylko jakiś zjeb dietetyka w pigułce. I napisał, jak można kupować takie pączki za 39 groszy? Przecież to sam shit.
Ja wiem, jak się kupuje takie pączki.
Szybko.
Widzisz?
Nie kupuję.
Bierzesz taki karton. Szybko biegnij do kasy. Paniu? A pani mówi 4,95. Tak się kupuje pączki. To już nie jest trening siłowy. To są interwały. I teraz biegiem do bazy. Dawaj.
W sumie to dobre. Pyszne. Różane nadzieje.
Jakbym miał jako rolnik ocenić, z jakiej to jest mąki zrobione?
No. Nie ma takiego typu.
Jest. Z pszenica. Pole w firamie. A w sumie później zrobię degustację i ten, rozpoznam, z jakiego kurwa pola pszenica pochodzi, z której były robione te pączki.
Z ryja ci kurwa wylatuje.
Zjedz, nie marnuj.
Sprzątaj znowu. Dobra.
Tylko zaśpiewaj.
Nie, no nawet się nie zapytasz, co robiłem.
Co robiłeś?
Pączki jadłem, kurwa. Nie widać?
Też bym zjadł takie pączki. Weź tu wysyp. Znaczy to Adam Pro ten jest zwolennikiem żywności nieprzetworzonej, dlatego je samą mąkę. O tutaj.
Przez nos.
Przez nos.
Bo przez nos szybciej się kalorie przyswajają.
A ja słyszałem, że gluten się nie wchłania przez nos.
No tak.
I potem się dziubie takie kozy i się wyciera.
Mhm.
W piętę.
Tu. Gówno się robi w nosie, a nie w dupie.
No.
Także po co się tracić czas, nie?
Po co srać?
<laughs>
<laughs> No, dbajmy o środowisko, nie marnujmy papieru.
O, to dobre są. Seria numer 6. <laughs> Byle szybciej zrobić, nie? <laughs>
Ledwo wstał, kurwa, i już jest.
Seria była szósta, pączek będzie... Siódmy. Kurwa, siódmy? A nie ósmy.
No ależ wyszedł, kurwa, na zakręcie i teraz przyspiesza. I leci do bazy. I już meta jest blisko.
To pączka leci.
Z wielkim zaangażowaniem zawodnik dotarł do upragnionego, kurwa, czego? Chuj wie czego.
Marmolady.
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, ale te pączki chyba są bez marmolady. Kurwa, to naprawdę.
Strzykawką jeden.
<coughs> Jedynką strzykawką to wbijałem, insulinówką.
Pączek teraz?
No możesz, jak chcesz, to możesz poczekać, ale... W głowie, kurwa...
W głowie dymy. Coś dzisiaj rozwalimy. No już kurwa... To już kurwa piela bardziej się prostuje.
Ale kurwa, nie masz takich łydek.
Nie.
I łydek.
No łydek to nie.
Łydki to z pozdrowieniami dla mojej jednej takiej fanki, która propsuje moje łydki dzisiaj cały czas.
No. Jak można pomylić łydki z kutasem?
Co już się wytnie, to przesadziłeś teraz. Dobrze, że siłownia prawilna, bo ujebane wszystko pudrem. A Marcin będzie myślał, że magnezjum. I co za pojeby, ty. Wszędzie magnezjum sypiali.
Kurwa kawiarni wykurwiliby nas, jakbyśmy z tymi pączkami już weszli.
No.
Już jestem tak otępiały, że nie wiem co gadać.
Ja też już jestem głupi jak chuje. Dawałem sobie, że zjem 10, tak? I będzie już ciężko. Ale to jest ósmy i już nie jest ciężko.
A to jest? No nie, nie.
Na koniec sobie podsumujemy, ile kalorii, nie? Ja się nie prostuję całkiem, bo po prostu chcę na tej wysokości co ty kończyć.
Ja stoję na palcach, bo chcę tak jak...
<laughs> Już? Rwie na pławę?
Gość się czai na przysiady. Robi wszystko, żeby ich nie robić, kurwa. Czapkę już obkręcił 15 razy na głowie, kurwa. Zaraz będzie miał talerz taki jak talerz. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest zdrowe, co my robimy. A normalne? No jak nie?
Jutro będę się cudownie czuł w pracy.
Był kurwa słodki.
Żryj dziewiątego pączka. Gnoju.
Kto? A, ten młody? O.
Ile wjebał? 20, tak? Kurwa, 20, taki
Może przez cały dzień, może też bym zjadł, nie? 20. No na pewno bym zjadł przez cały.
Bez wymówek. Proszę bardzo, bez wymówek. Już ledwo gadam.
Jezus, ryja leci, kurwa, marmolada. I nagram, jak tu jest, kurwa, realny progres w jedzeniu. Dziewiąty, kurwa.
Wojtek Piela wpierdalał w 2015 roku 65 gram ryżu brązowego 20 razy dziennie. A my jemy pączki 65 gram 20 razy też zjemy.
20 razy. Dziennie.
No, pozdrawiamy Wojtka. No.
Powiedz, jaka reakcja, kurwa, zachodzi teraz w moim organizmie.
<laughs> Nie wiem, kurwa, ale prawdopodobnie cukier puder przemienia się w lukier i już pływa, kurwa, w twoich żyłach.
Po zjedzeniu 9.
Gościu wjebał, kurwa.
Dobra, wchodzę na dziesiątą.
Tak.
Dziesiąta?
Albo dziewiątą, nie?
Dziewiąta i dziesiąty pączek, sorry.
No. Boże kochany.
Już.
No. To jest, kurwa, dzień, w którym cię poznałem, to jest najgorszy dzień w moim życiu, kurwa. Bo w moich, kurwa, żyłach zamiast krwi to płynie smalec już. <laughs> I piwo. <laughs>
Po dziesiątym przejdziemy na bench pressa, co?
Tak.
I tam będziemy jeść po pół pączka.
A na wiosłowaniu będzie zlizywać cukier, tylko lukier z tego.
Tak, kurwa, kto się tak schyli? Tu Sunday. Seria numer 9, a twoja sraka już się w ogóle nie mieści w nic. Ani w kadr, ani kurwa.
Jak oddychać, kurwa?
Nie da się.
Wytnij tą scenę, zaraz się zżygam, kurwa.
Dziesiąty.
Ale pierdolę, jakie smaczne.
Tutaj ktoś kurwa oszukuje. Dziesiąty pączek nabiera mocy Monstera. To jest lekkie oszustwo, Damian.
Ja sobie lubię umaczać, tak jak herbatniki w herbacie się macza.
Dziesiąta seria to chyba będzie ostatnia.
Tak jest, bo już kurwa.
Pączków też było 10 aktualnie. Nie wiem, czy coś jeszcze podjemy, może chwilę trzeba odpocząć. Już widać, że Bebzon jest wypchany, tak, bo nie współpracuje z resztą ciała. <laughs> Dziesiąta. Nie wiem.
Dzieci, nie róbcie tego w domu. Jak ktoś tak robi.
Ja pierdolę. Idź do chuja. To był najgłupszy pomysł, kurwa, jak...
Gówno tam.
Dzięki tym, kurwa, 12 osobom, co zagłosowały. Czy tam 27 ich było. To jest moja ulubiona piosenka.
No właśnie. Zapłaciłem DJ-owi dychę, żeby puścił ci tę piosenkę. To jest z dedykacją.
To mi się podoba.
O kurwa, zjebali tego miksa.
O kurwa, remix.
Nie no.
Dobra. Fronty kończymy. 10 serii, 10 pączków, to jest 10 serii, to jest 10 pączków, nie?
Tak.
Bo jak głąbem jestem teraz, to już w ogóle. I co, zrobimy bench pressa?
Bench press narrow.
No, no.
Tu, o, tu.
Nieśmiale. Nieśmiale? Niechlubnie?
Niechlujnie, powiedz.
No a co to znaczy?
To, co będziesz właśnie mówił. Nie, to jest...
Niechlujnie muszę przyznać, że nie lubię z tobą przegrywać.
No.
No i w sumie nie przegrałem, bo jest remis. 10 serii i 10 pączków, nie?
Tak.
Chociaż kurwa z 9,5 jeszcze, nie? Masz 20 sekund, żeby go zjeść.
Zjem, ale ja już jadę do kurwa mięsnego i kupuję dwa penta białej kiełbasy i też będziesz pierdalał z chrzanem.
Szalej, kurwa.
<laughs> Z chrzanem. <laughs> Zobaczymy, czy będziesz mądry. Dobra, kurwa. Tak się robi formę na Sopot. Wiesz, co najbardziej odstaje? Kingpin na dole. <laughs>
Odkryliśmy nową tutaj, kurwa, metodę treningową. Mianowicie chodzi o to, że nie trzeba się aktywować. Wystarczy zjeść. Ile?
10 pączków i zrobić 10 serii frontów, chłopie.
Jesteś aktywowany wtedy? Zobacz, czy masz pełny ślizg łopatki.
Zaraz masz.
Robimy bench press wąskim nachwytem.
Trzeba jakoś trzeba się prosić.
Wąskim podchwytem robimy bench press.
Podchwytem?
No. Istnieje ryzyko, że można zasnąć, no.
Ja nie złapię podchwytem, bo tak nie to jest na rękę.
Dobra, gitarzysta, jedziesz. No to o tobie. Znaczy w sumie bardziej o mnie. Wygrałem, kurwa!
Nic nie wygrałeś, bo to...
Wygrałem!
Ktoś tu to zostawił z tubylców.
Wygrałem.
Gówno to no.
Musisz przyznać, że wygrałem.
A, teraz nagraj, zobacz, już nie ma.
Wygrałem. Jeszcze za cukrem popij, kurwa. <laughs> Gratuluję. A te 90 gram białka tam się chłodzi u mnie. Nie wypiję go za chuj, bym się zżygał.
On mnie namówił do złego. Złapał mnie i pojechał pączki na chama. Za kamerą.
Nie. A tam jeszcze masz trochę.
Tego nikt nie widział. Zjedz te kurwa z tym. Jak zjesz te kurwa
Z czekoladą to powiesz, że wygrałem.
ze skórką pomarańczową, to zjem kurwa z kartonem ten drugi karton.
Zjem. <laughs> Rób, kurwa, won.
Ja tak cię podziwiam, że zjadłeś ze skórką pomarańczową.
Won.
Jesteś bohaterem dzisiejszego odcinka.
Won. Won.
Weź mnie kurwa podnieś, a nie się gapisz. Ale nie pierdol. <laughs> No muszę powiedzieć, że przez ten tłuszcz z pączków łopatka się lepiej ślizga.
Tak, i wszystkie struktury się zaleczyły i nic mnie nie boli, ale tu czuję, jak się rwie cały czas.
To pewnie od glutenu.
O tak leci. W dupę jeża. Pierdolę.
Druga seria i koniec tego kurwa mizerny trening.
<laughs> Ja rozumiem, jakbyś się kurwa napierdalał fistaszków, to możesz słonia udawać, kurwa. <laughs> A ty śmiał szarpoczków, kurwa. To było chuj wie kogo udawać.
Nie, nie, nie kończ.
<laughs>
Generalnie trening do pizdy.
Nie pod...
Nara. Trening do pizdy. Nie wyszło nam nic. Nie polecam jeść pączków.
Cierpliwości, zaraz coś wyjdzie.
Co? W kiblu chyba.
Tamte... No. Tam się trzeba za zak.
I nie rozumiem tych ludzi, co jest taki gość na YouTubie i wpierdala na przykład 60 pączków potrafi jebać. To jest dla mnie what the fuck, kurwa. O mój Boże, what the fuck, byle żeby nie był sam. Jeszcze na koniec, kurwa.
<laughs> Dobra, nie pokazuj.
Nie ma łapy?
Nie.
No dobra, to tu subskrypcja, tu dzwonek, tu komentarz i ja spierdalam na kibel.
I tu zbiórka. Tu.
Tu?
Zbiórka na trumnę, bo zaraz umrę. <laughs>